Witam was ja, drzewo. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w historię na statku. Nie no, żartuję, jestem oczywiście to, y, oczywiście jestem to ja, Cat-row, i witam was w dzisiejszym odcinku na kanale Cat-row. Y, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie właśnie w tą histo- w historyjkę o właśnie y, tym pięknym statku, który jest za mną. Już teraz w sumie to przede mną. Nie widzicie go jeszcze. Jest to ósmy y, dzień daily i przepraszam, że ten film wlatuje od, y, troszeczkę, mm, troszeczkę później. Myślę, że będzie on gdzieś tak o dziewiętnastej albo po dziewiętnastej. I za to bardzo przepraszam, ale po prostu też y, no. Miałam gości i ogólnie tak. I, może, i przepraszam, że nie pokazałam wam tego statku, ale ja już to nagrywałam, tylko oczywiście goście przyjechali i nie mogłam już tego nagrać, ponieważ byli goście. No i cóż, no i co mam wam powiedzieć teraz? Macie tutaj tytuł historyjki i przepraszam, tak szybko właśnie weszłam, ale bo tam już był czas, a tam było dużo ludzi, a jak jest dużo ludzi, to jest lepiej, bo to jest ta, e, od, chyba od tych samych nawet twórców, co ta historia z y, tego y, samolotu. Gdzie ja jestem? O, jestem tam gdzieś. Wcześniej byłam w, w tym basenie. O, jestem tutaj. Na główkę. No i przepraszam, że taki wstęp to jest taki szybki, ale ostatnio to chyba w trzeciej minucie dopiero weszłam tam, więc... No, Jack jest naszym kapitanem. I on tutaj nam mówi. Ja idę pozbierać hajsiwo, bo hajsiwo tutaj jest ważne. Nie możemy tu wejść? A. Nie możemy jeszcze. Dobra. Ogólnie to on mówi, że teraz mamy sobie iść poszukać naszych pokojów w tym miejscu. Hajs. Wiecie, musimy zbierać hajs, bo potem będziemy mogli sobie coś kupić za ten hajs. No bo tutaj jest bufet. I tutaj właśnie są ceny, ale tam jest, są pieniądze. Teraz mamy czas, żeby wybrać sobie pies. Żeby nie wybrać sobie psa, tylko żeby um, wybrać sobie nasz pokój. I mamy na to aż e, dziewięćdziesiąt sekund. No teraz już e, siedemdziesiąt pięć. Um, ale no, więc mamy tutaj dużo czasu, więc sobie pozbieramy właśnie. I mam jakieś dziwne przeczucie, że, bo tam przez chwilę weszłam do wentylacji jakiejś. W sensie mój, mój widok był na wentylacji. Dobra, ja idę tutaj. Gościu, idziesz ze mną? Dobra, ja chcę tutaj. Ja nie chcę na piętrowym. Bo ja wolę w, w taki, nie, nie lubię w piętrowym spać, tylko wolę właśnie tak w rogu.
Yy, I dobra. Zbieraliśmy, już mamy osiem hajsu. Więc teraz czekamy, potem będzie impreza, z tego co pamiętam. No, ale sobie też za dużo nie spoilerowałam, bo dosłownie włączyłam, włączyłam grę i już przyjechali goście, więc no. Nie chcę się o to martwić i wcześniej nie byłam właśnie z nikim w pokoju, a teraz jestem z ludźmi, więc jest fajnie. Jest fajnie. O Jezu. I właśnie sorki, że tak szybko mówię, ale no, ja chcę już po prostu to szybko zrobić. W sensie nagrać ten odcinek i grać w Brawl Starsa. Tak wiem, że, że pewnie teraz połowa z was wyszła z tego odcinka, odsubskrybowała mnie i kliknęła nie interesuje mnie to, tak aby usunąć na swoim YouTubie ten film i ogólnie mój cały kanał. Ale uwierzcie mi, że naprawdę się wciąg- wciągnęłam. No bo ja mam tak, że ja się wciągam, a potem się odciągam. O, jeżdżak. Dobra. Mamy dwanaście hajsu. Jeszcze sobie pozbieram. Tylko mnie denerwuje, że na tej hajs trzeba po prostu wejść i on mnie zawsze się zalicza. No i teraz będziemy grać w jakąś grę. A teraz będziemy chyba zbierać hajs? Fork. Musimy znaleźć widelec chyba. Pewnie będzie gdzieś w jadalni. A dostaniemy wtedy hajs. A, tu jest widelec. Mam już ten widelec? Mam widelec. Found first. Dobra, bo to są pewnie ludzie, którzy już grali w tą grę. Wciągają mnie fale. Mm. Czemu, czemu wszyscy się respimy w tym basenie? Dobra. Toilet paper to pewnie będzie w toilet. No bo oni w to grali i teraz są pro. Proste, proste. Mam, mam, mam! Może będę pierwsza, może będę pierwsza, może będę pierwsza. Może będę pierwsza. Nie, nie będę pierwsza, nie będę pierwsza, nie będę pierwsza, nie będę pierwsza. To jest normalnie wyścig szczurów, słuchajcie.
Będę pierwsza, będę pierwsza, będę pierwsza, będę pierwsza. Jest, jest. Jezu, jak zwykle. Oczywiście milisekunda brakowała. Milisekunda. Wiecie, to jest takie zawsze. Gold ti- golden ticket? Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ten golden gold ticket jest, więc pójdę po prostu za nimi, być może... O. Ja w ogóle, co tu za miejsce ja odkrywam? O, to jest jakiś pokój z grami. Ja, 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 ja. Ja przeżywam, słuchajcie, ja przeżywam. Dobra, i tak go nie, pewnie pierwsze, pierwsze nie zaniosę, więc teraz sobie po, pozbieram hajsik, bo tutaj nikt nie zbiera tego hajsiku. Okej. Mam już wejść dwa hajsiki. Dobra. No i kto pierwszy znalazł? Znowu ona. Tak, jesteśmy dobrzy, zwłaszcza że oni... Jak ona tu nam chodzi? A idę do swojego pokoju. Ja nie chcę grać w żadne gry. Ja chcę iść do siebie. Dobra, już. Nie będę taka obrażalska. Bo ktoś w komentarzu mi się przyczepi. Ten ktoś wie doskonale, o kim mówię. Zero buksy. Yes. No jak zwykle. Jeszcze popłakałam. Dobra, robię cięcie i wtedy zrobimy to, jak będzie, jak, zrobię to, jak już będzie wszystko ładnie. W sensie, jak już będę w tym samym pomieszczeniu. W sensie etapie gry. Ja tutaj jest playerów, to jest piętnaście, to jest siedem, no to tutaj. Get ready.
Widzowie, ja dopiero teraz zauważyłam, że tutaj jest zjeżdżalnia. Nie. Wstaję, wychodzę. Żegnam. Ja tego nie nagrywam. Nie. To jest za dużo na moje nerwy. Nie. Do widzenia. Żegnam. Nie no, żartowałam. Ja bym przecież was nie zostawiła. Na pastwę losu. Ale i tak się wkurzyłam. Chciałam tylko zjechać do, do, do... Na windzie chciałam powiedzieć. Chciałam tylko zjechać do zjeżdżalni i mnie wybiło. Tam powinna być taka zjeżdżalnia, że zamknięta, a nie otwarta. Słuchajcie, teraz dopiero zauważyłam, że tam są jakieś te... Dobra. Słuchajcie, ja tego odcinka chyba nigdy nie nagram, naprawdę, jakby. dziesięć minut, a już swoją całą rozgrywkę zmarnowałam jakieś duperele dzikie węże. Ale dobra, jedziemy i zbieramy hajs, bo go inni nie mieli. <gasps> Ale fajnie było. Opłacało się. Opłacało się, naprawdę. Dobra, zbieramy hajsik. Może nam się potem przyda. Dobra, no to co? Widzimy się, jak już będę w tym samym momencie co wcześniej. Bye.